Hej, cześć, siemano wam wszystkim, cześć, witajcie, yo. Tak czy inaczej, kolejny odcinek zagrajmy w Might and Magic 8, Dzień Niszczyciela. Zapraszam was serdecznie do oglądania z tej strony Esu. Okej, to co? Idziemy polować na nagi. Na nagi kobiety. Okej, zróbmy to. Na początek dowiedzmy się, z czego one napierdalają. Czy napierdalają z mrozu, czy z jakiejś wody. Później rzucimy sobie odporność. Wow! To nie wyglądało jak woda. Z czego one walą? Trucizna, z trucizny walą. Boże. Boże, za dużo ich. Za dużo ich. No kurna, no ja pierdolę. Fajnie, nie mamy czym się leczyć teraz. Dobra, wiecie co, to nie ma sensu najmniejszego. Zjechali mnie po prostu całkowicie. Czyli ich tam nie było, przepraszam, za dużo. Mi się wydaje, że było ich trochę za dużo. Dobra, a jakie w końcu czary? Latanie. I nic więcej, tak? Tylko latanie. Smutne. <laughs> Dobrze, trwa godzinę. Fuck, no to nie pójdziemy w takim razie do Nag, bo dupa. Dupa straszna. Ale możemy za to sprawdzić, co jest na przykład tam. Gdzie to nas wyniesie. Też latam jak smoki. Łyso wam? Pałki. Okej, tutaj gdzieś jest ta droga cała. Droga zajebista. Hop. Hop. I sprawdzamy, gdzie nas to poniesie. Do Murmur Woods. Dobra, pieprzyć, niech będzie Murmur Woods. To jest nowa lokacja. Nie wiem, jak to przetłumaczyć. Marmurowy las, coś takiego. Elfki? Elfy tu są. Nie, to klerycy. O proszę. Żółta beczka celność, jasne, że ty. Niebieska beczka osobowość to chyba ty. Zielona beczka trzymaj, wytrzymałość. Żółta beczka celność, ty.
Czerwona beczka moc. Niech będzie Itilgor. No, to jest widać miasto kleryków słońca. Zobaczymy, co to jest ten tutaj dość ciekawy budynek. Czy to jest jakaś świątynia ich? Na pewno mają beczki. Intelekt, niepotrzebnie. Czerwona beczka moc, niech... O, bez sensu. Kurde, ale debil. Świątynia Słońca. Wow, fajna. Dobra, wbijmy do środka. Mam nadzieję, że nas tu nie zabiją, bo nie czuję się tu zbyt dobrze.
Witam.
Witajcie w naszym schronieniu. Komnata przywódcy. No jakoś nie chciał z nami gadać. Won! W takim razie wyłazimy stąd. I słuchajcie, mamy tutaj dwa zadania. Odczarować Blackthorn, czy jakoś tak. Jakąś taką laskę. Oraz kolejną rzecz. Znaleźć pradawną ojczyznę trolli. Zrobimy obie rzeczy. Ruszając najlepiej jakoś w tamtą stronę. Także spoko. Co to jest w ogóle? Jakieś kamyczki? O! Rubin! Biorę! Krzyknąłem jak klocuch. Okej, będziemy szli tą stroną. Ostrożnie patrząc. Ogólnie rzecz biorąc, z tą lokacją związane jest bardzo fajne zadanie, które <clears throat> jest związane z artefaktami. Co to jest?
Ja sama nie wiem.
Kurwa, naprawdę? Bazyliszek? Czy was pojebało? Co to jest? Co w ogóle było? Wow, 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 won, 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 zabijecie mnie. Dobra, mają jeden punkt słaby.
Być gorzej.
Mianowicie taki, że muszą podbiec. Zawsze mogę się cofnąć. Dobra, czas leczyć. Czas leczy rany. Młody bazyliszek. Młody jeszcze łatwo zabić, ale... Dobra, chodźmy. Coś tu znalazłem. Gniazdo bazyliszków. Czyli jak umrzeć według Esa. Znalazłem jakąś jaskinię i to jest prawdopodobnie ta starożytna jaskinia, starożytna ojczyzna trolli czy coś takiego.
Dobry wieczór.
Dobra, na szczęście ich dużo nie ma. Tą podleczymy. Widzicie? Mistrz magii ciała i od razu... Wow, wow, wow.
Nie wiem.
I od razu leczy całe życie dla elfki na przykład. Pusto? W zasadzie głupi jestem, po co pytam, czy pusto, skoro można rzucić magiczne oko. Zrób to, zrób to teraz dla mnie. Och, tak. Dobra, zapisz grę i sprawdzam, co tam jest. Ja niestety muszę ściszyć troszkę... Nie, nie ściszę już muzyki bardziej. Z tą jaskinią związane są starożytne legendy trolli. Jest to ich święte miejsce, jednak dla innych istot może być to po prostu siedziba, którą można zająć i gdzie można się bronić.
Nie dam się.
Chyba dla bazyliszków.
Dobry wieczór.
Wow, ale mnie zjechali, Boże. Czy oni tarczy, jakąś zbroję zniszczyli? Coś takiego? Bardzo dziwne. Ile many? 81, dobra. Ostrożnie. Co to jest? Kim jesteś? A, ognik, spoko. Dobra, zniszczmy. Wow, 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 czemu mnie tak bijecie?
Jak się miewa?
Spoko. Podleczymy was. Nic wam nie będzie. Na szczęście mam eliksiry many. Co mu się o, fuck, z kamienia... O, nie. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Skamieniałość. To bardzo niedobrze. Straciliśmy jednego smoka. Odporność na magię ziemi. Może to przydałoby się rzucić. Może wtedy nie będzie skamieniałość. Ale może ja mam jakiś eliksir, wiecie? Nie wiem. Teraz sprawdzę. Nie. Mana... Nie. Też widzę, że nie. Leczenie choroby. Leczenie zatrucia. O, przynajmniej to mam. <clears throat> W zasadzie czemu? Czekaj, chwileczkę. Ja mam... Aha, bo to jest włócznia, to jest kij. No dobra. Chciałem jakiegoś kija lepszego kupić. I ty też nie masz nic. Odnowienie, oddychanie pod wodą. Usunięcie klątwy. No klątwa to klątwa, ale... Kurwa, nie podoba mi się to. A, cholera. No dobra, zapiszę jednak. Zapiszę, spróbujemy tam pójść. Tańczący ognik. Okej, ostrożnie, ostrożnie. Leci stary bazyliszek. To ten. To jest ten właśnie ten skurwiel, który petryfikuje. Boże, jaki koks. A! Moja głowa! Dobra. Wszystko z nią w porządku. Tylko co ja mam zrobić z tą starożytną ojczyzną trolli w zasadzie? Bo nie do końca rozumiem. Wow, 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 wow. Dużo was tu. Okej. Jak spetryfikują mi kolejnego, to będzie smutno. Wow. Wow, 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 lecz się. Dobra. Mocny skurwiel. Won! Kuźwa. Kto ma to rozbrajanie głupie? Rozbrajanie ekspert, super. Jeb. Hop, hop, hop. Identyfikacja. Psiu, psiu. A fe, masz. Będziesz ty trzymał.
Rupieć.
Słoneczny młot, podoba mi się.
Nie ma miejsca.
Tu masz problem.
Nie wiem.
O.
A, identyfikacja przedmiotów plus 8. O proszę, zobaczcie, identyfikacja przedmiotów, to ty to nałożysz. No, też nie lubię takich czapek. Nie mój gust. Nałóż to, proszę bardzo. I dostaniesz różdżkę. Wow, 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 wow. Już tu obrywa mocno. Mój smok. Ile on ma życia? Boże, 240. Strasznie żałuję, że tamta mi zginęła. Gdybym wiedział...
Wyrwę z ciebie flaki.
Wyrwę z ciebie flaki. Okej. Dobra, idziemy drugie skrzydło sprawdzić. Wow! O nie, o nie, o nie, nie podoba mi się to. Aha, dwa smoki spetryfikowane, super. O kurde. O kurwa. O kuźwa. Dobra, bierzemy to i się wynosimy.
Rupieć.
Ładny topór. Elitarny minotaurzy topór. Boże, jakie wielkie. Nadzorcza pałka, to wszystko na sprzedaż pójdzie.
Rupieć. Karp.
O, skarb! Klasa pancerza plus 9. Jej to damy.
Rupieć.
Właściciel odporny na obłęd, zajebiście. Przyda się to jej? Gdzie to było? Aha, no tak, nie mogę nic zrobić z tym. To się jakoś, nie wiem, otwiera to. Dobra, dobijemy tego. Dobiliśmy. Coś tam wypadło z niego, ale to nic. Okej, wynosimy się stąd, moi drodzy. Jest troszkę zbyt hardkorowo. Dobra, ewentualnie jeszcze podejdę. Okej, oko. Tam ktoś jest, ale ja się boję, że zginę. Zresztą, kto nie próbuje, ten down. No właśnie, spróbowałem, okej. Dziękuję. Dziękuję, dobranoc. Dobra, jeszcze ognika dobijemy na koniec. Kurwa! Co to w ogóle ma być? Dobrze, wynosimy się stąd w takim razie. Wynosimy się stąd i leczymy się. Przydałoby się znaleźć, moi drodzy...
Tak.
Przydałoby się znaleźć jakąś świątynię czy coś. Gdzie oczywiście mam nadzieję, że to będzie w Muirwoods, w sensie w tej wsi. Och, tak, mam taką nadzieję. To jest świątynia tylko.
Okej, wytrzymałość. Może to jest to. Wygląda jak to. Kup rdzeń drzewny za 1000, sprzedaj suszony samogłowy. Boże, samogłowy. Mistrz alchemii. Nie, nie, dzięki. Alchemia mnie nigdy nie interesowała zbytnio. Czy to jest karczma? Kurwa, to nie jest karczma nawet. Przyłącz się do nas. Chciałbym. Dziwne. Ale i tak bym go nie przyłączył.
Sklep zamknięty.
Co? Od 6 rano do 6 wieczorem? Która jest godzina? W ogóle jak się sprawdza tutaj dzień i godzina? Czuję się jak down. Magia ducha. Jest tyle domów, a w zasadzie nie mogę znaleźć żadnego... A, won! Żadnej świątyni. Stefan. O nie. O! No proszę. Nie wiedziałem, że tutaj jakieś zadanie mogłem wykonać i właśnie to zrobiłem. Okej, nic tutaj nie ma. Fuck. O, jaki koleś. Magia ducha. Kauri Blackthorn. O, dokładnie. Była tu dobrze ponad tydzień temu. Zadawała wiele pytań. Powiedziała, że wróci do Alvar z wieśniakami. Poszła do kamiennego kręgu na północny wschód stąd. Dobrze, weźmy to sobie w takim razie. Kamienny krąg. Z tego co pamiętam, ona była spetryfikowana jak my. O! Doskonale.
Przyłączcie się do zabawy. Jakich dużo szczęścia podczas snu.
No dobrze, ale... Jezu, jak tu ciemno. Wciąż nie znalazłem tutaj, moi drodzy, świątyni. Co może być problemem. Może tu nie ma świątyni, a to byłoby głupie. O kurde, faktycznie chyba nie ma świątyni. No chyba, że to w tej, tutaj. Spróbujemy znaleźć tutaj uzdrowiciela, może nas ktoś uzdrowi. Byłoby bardzo fajnie. Dobra, skoczmy. Nie, jak coś czuję, że jak skoczę tu na dół, to się nie skończy dobrze. A zresztą. Okej. Ty leczysz? Ty leczysz? Nie? Ktoś tu leczy? Teraz nie wrócę na górę.
Witam.
Nie, no wrócę, wrócę, spoko. Gdzie jest leczniczy koleś? Gdzie można kupić zwoje? Albo przynajmniej eliksiry, które to leczą. Bardzo by mi to się przydało. Jak widzę, tutaj są problemy z bazyliszkami, więc taki towar powinien być tutaj całkowicie dostępny i no nie wiem. Otwarty. Dobra, kto ma to? Kto ma to? Kto ma to? To ma to? Kto ma ten zwój? Zmiana kamienia w ciało. O, jak dużo. Spoko, tylko że... Boję się, że jak zacznę to używać, to się skończy tym, że zabraknie tych zwojów na tą laskę z questową. Więc po prostu na razie smoki będą takie z dupy. A potem zobaczymy.
Tak.
Okej, ruszamy. W tą stronę. A gdybym tylko znalazł świątynię, to byłoby o wiele łatwiej. Na szczęście kupiłem żarło. Żarło! Ktoś do mnie strzela i naprawdę nie wiem kto. A, ogniki, spoko, olać. Dobra, nie wiem, walczy z nimi czy nie? Dobra, powalczę. Czemu on tak ginie? W ogóle nie ma prawa tak ginąć. Wow, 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 co się dzieje? Boże, co się dzieje? O fuck, o fuck, o fuck, to jest zbyt hardkorowe. O fuck, o fuck, o fuck. Krąg druidów, krąg druidów. Matko, gdzie jest ta? Coś znalazłem. Ciemna skała, z której zbudowane są te kamienne monumenty, nie pochodzi z tych okolic. Najbliższym ich źródłem są góry Shadowspire, odległe o setki mil. Ciekawe. Dobra, nie będzie Su-6. Wejdźmy. I sprawdźmy, co czeka nas tutaj. I czemu nekromanta tak strasznie ginie? Czy on ma jakiś... Czy on nie jest w ogóle odporny? Aha, winda. Aha. Aha, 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 aha. Aha, aha, co to? Głaz? Czy ja walczę z głazem? O kurwa! Ja pierniczę!
Nie wiem.
To normalne?
Z ciebie flaki.
Okej, dobra, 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 wszystko jasne, wszystko jasne, wszystko jasne. Wczytaj. Uciekaj! Dobra, to było żenujące, wybaczcie. Dobrze, w takim razie to jest kolejne zadanie, którego nie możemy wykonać, ponieważ jesteśmy za słabi. Dokładnie tak. No szkoda, szkoda. Do Alvar. Do Alvar, kurwa. Nie, Alvar chyba nie jest potrzebna, może? Nie, kurwa, nie wiem. Się zastanawiam, czy Alvar jest potrzebny. I czy odkryliśmy tą głupią ojczyznę trolli całą, czy nie? O, właśnie, znajdź starożytną ojczyznę trolli i wróć do Vologa Sandwicha na pustyni Ironsun. No i nie wiadomo właśnie, bo w zasadzie byłem w niej w środku. Całej nie przeczesałem, ale znalazłem ją, tak? No właśnie, znalazłem ją. W takim razie albo idziemy do Alvar, albo do Ravenshore. Tylko... Nie pamiętam, jak się szło do Ravenshore, chyba tam w dół. Lepiej byłoby nam pójść do Ravenshore mimo wszystko. Jezu, to jest jakiś komplet... O, są właśnie jednorożce pod nami, które strzelają laserami.
Ale nikt nas nie trafił, bo latamy. Wąwóz Garoty, o jajko. To jeszcze gorzej. Dobra, no to chodźmy do Alvar w takim razie. Pójdziemy sobie na osy. Co prawda już pewnie w kolejnym odcinku. Tak. Jest Alvar. I czy w Alvar była świątynia? Boże, ja nie pamiętam. Była. Na stówę była. Pamiętam, że się leczyłem w niej.
Tak.
Jakkolwiek to brzmi. Więc pójdziemy się, moi drodzy, wyleczyć. Przynajmniej fortrecę, ten Ogre Fortress zrobiliśmy całe. To jest duży plus. Bardzo, bardzo duży plus w zasadzie. Ale jak... Kurde, znowu jestem w takim momencie w tej gry, takim mega demotywującym, w którym cokolwiek gdzie nie pójdę, to mnie po prostu jadą w dupę. Dobra, może tu... Nie. To może gdzieś tu. Dom uzdrowień. A, spoko. Ekspert w identyfikacji. Gdzieś tutaj był ten dom uzdrowień. Magia ziemi. O, jaka jest nagroda? Żelazna gorgona. No na pewno ją znajdę. Ciekawe gdzie. <laughs> Ekspert alchemii. Nie. Hop. W takim razie to musi być tutaj.
Co możemy dla was zrobić?
Dokładnie. Za 300. Boże. Nauka biegłości.
Ma.
No dobrze, to w takim razie, kurwa, wiecie co? Przydałyby się jednak te eliksiry, nie wiem. Pójdę jeszcze tutaj, skoczę do alchemika. Zobaczę, może on sprzedaje takie eliksiry.
Wszystkie towary całej krainy.
Na pewno to kupimy. Zdjęcie klątwy. Bitewny szał, ochrona przed magią, bitewny szał. Wezmę sobie ochronę przed magią. To są jakieś tylko śmieci.
Przyjemnie.
W zasadzie on ma książkę, którą już może się nauczyć, czyli pośpiech.
To się przyda.
Tutaj nic, tutaj sobie tylko posprzedajemy.
Wow, witam.
Odnowienie ładunku, heroizm, tarcza, odnowienie ładunku, oddychanie pod błogosławieństwo, czyli same ścierwa. Jakieś przepisy, ale to tylko dla alchemików. Tylko dla alchemików. Czas posprzedawać rzeczy.
Jak mogę dziś wam pomóc?
Pokaż ekwipunek, okej. Widzę, że sama broń jest tutaj, czyli no, żadnej zbroi nie ma. Cholera.
Pospólstwo.
Pospólstwo. Wypraszam sobie. <laughs>
Mamy tylko najlepszy towar.
Okej, za ile ty to sprzedajesz? Za jeden. Co? 18, tak?
Za 106. A, dobra. Widać, że śmieci. To sprzedamy. Na pewno sprzedamy pałkę, to... Mistrzowski sztylet jeszcze nie wiem, jeszcze nie wiem. Ale raczej też sprzedamy. Pełen hełm też. O, kurde, nie. Kija nie sprzedamy. Ten topór sprzedamy sobie. Lance. Młot. Młot. Dobra, młot zostawimy. Kryształowy sztylet sprzedajemy. Sprzedajemy, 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 sprzedajemy. Sprzedajemy, sprzedajemy.
Nie wiem.
To damy jemu.
Nie wiem.
Nie jestem pewna.
To jej. To pójdzie do naprawy oczywiście. Wow, jaki klucz piękny. Klucz więzienny, fajnie, fajnie. Damy to oczywiście jej. Ona zbiera takie przedmiotki. Leczenie chorób. Jakieś... To by się przydało jeszcze posprzedawać. Są jakieś stare przedmioty, które mi się nazbierały po prostu w ekwipunku, na które nie zwracałem nawet uwagi. Nie wiem, po co są te uszy. Hop, młot. I teraz tak. 19, 28, 34. Wow! Piękny ten młot jest, super. To też sprzedamy w takim razie. Fragment dziennika. O, tego nie przeczytałem. Dziś przypaliłam się walwar, trudno o schronienie, słońce opaliło moją twarz, coś tam, coś tam, nudy same. No ale weźmiemy to. I cóż, ten sztylet, czy on jest komuś potrzebny? Jej pewnie. <laughs> Okej, 3, 15, 19. 19. No nie wiem, jest podobne. 15, 19. 16, 18. Dobra, ten będzie chyba lepszy jednak. O jeden, ale lepszy. No i ten ma oczywiście zmiany te kamienia w ciało, które by się przydało nam, kiedy tam ekspimy na tych meduzach pieprzonych, bazyliszkach. Damy jeszcze hełmik jemu. Wow, fajnie wygląda, zajebiście. Dobrze, broń.
Mamy tylko najlepszy towar.
Sprzedaj. Hop, hop, hop. Rzadkie towary i kurioza. I kurwioza. I w eliksirach chyba się to można posprzedawać te rzeczy. Dokładnie tak. Czapeczka. O, proszę. Fajne są te pierścienie. Zastanawiam się, może sobie je jednak powkładam. I na pewno level nam już skoczył.
Rzadkie towary z całej krainy.
Okej, to jest na sprzedaż. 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 Klasa pancerza nie. I to jest na sprzedaż. I ta czapeczka też jest na sprzedaż. Nie, nie, ja magik, nie mam pojęcia o takich rzeczach jak ucho ogra.
Żyjemnie było z wami.
Wow, ale levele nam podskoczyło.
Doskonale. Doskonale. Doskonale.
Dobra, jeszcze w tym odcinku na koniec zapiszemy sobie i pójdziemy do tego zioma, który z nami nie chciał wtedy współpracować. Może wtedy, jak już nam ten level podrósł właśnie, to on zechce. Dobra. Znowu nie pamiętam, gdzie on był. Nevermore Fromago, Dom Uzdrowienia, Gildia Samopoznania, Sablewood. On gdzieś tutaj był. Okej. <laughs> Gdzieś tutaj, gdzieś tutaj, gdzieś tutaj, gdzieś tutaj, tutaj. Nie. Ogri bandyci. Uuu. Przyłącz się do nas. Nie wydaje mi się. Koleś jest po prostu wkurwiający. Powinien się przyłączyć. Szczególnie, że mam level, kurde, poczuj to 16, on ma 15, więc powinien to poczuć. O, jeszcze kuszę naprawimy sobie. Koniecznie, bo ona bardzo się przyda. A to z pleców zdejmiemy, bo i tak nie trafiasz. I tak jesteś downem. Dobrze. I kusza, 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 kusza. Kuszę się naprawia oczywiście w ukuszaka. Ukusznika. Ukuszy. Hop, o tutaj.
Mamy tylko najlepszy towar.
Naprawa. Naprawa. Hop, dzięki. Dzięki, dzięki. Proszę, na plecy. Błyskawica. Prawie jak miotła Harry'ego Pottera. Dobra, różdżka niech zostanie.
Rupiec.
Zbiorowy strach. Leczenie chorób, chodzenie po wozie, zniszczenie... On ma sporo tych, wiecie... Naładowanie przedmiotu. On ma sporo tych zwojów, które mu zawalają w zasadzie ekwipunek. Leczenie chorób, chodzenie po wodzie. Chodzenie po wodzie nam się nie przyda i tak. Zniszczenie nieumarłych też nam się nie przyda. Zniszczenie umarłych, ochrona przed magią się przyda.
Rupiec.
Leczenie chorób, osłabienia. Ach, leczenie osłabienia też. Leczenie zwykłe też się nam nie przyda. I cała reszta może zostać. Nie wiem, po co są te jabłka, ale nie wiem. Masz zjedz. Może to jednak coś przywraca. <laughs> I cała reszta jest w zasadzie już poczyszczona. No dobrze, w takim razie ja się już z wami żegnam. Dzięki wam za oglądanie kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podoba. I cóż, do zobaczenia w kolejnych częściach mego let's playa z tej właśnie gry. Jeszcze tutaj sobie to damy. Leczenie chorób. O matko, o matko. Nie mam gdzie tego położyć. Fuck! Głupie. Głupie! Nie mieści się. Aaaa! No, to do zobaczenia, trzymajcie się, pozdro i bye bye. Hej! Jeśli obejrzałeś film, nie zapomnij dać kciuka. Jest to spora motywacja dla twórcy. I pamiętaj też o subskrypcji, by być pierwszym i być zawsze na bieżąco z kanałem. A jeśli masz wenę i ochotę, walnij również komenta. Dzięki wielkie, moi drodzy, i pozdrawiam was serdecznie. Esu.